Cześć, witam Was w kolejnej części naszego testera. Dzisiaj przetestujemy szampony suche, także do siwych koni, więc dalej dzisiaj jest z nami Greta, nasza bohaterka. W pierwszej kolejności przetestujemy Easy Shine. Jest to szampon kupiony w Decathlonie, kosztował w granicach 59 zł. Następny szampon to Clean White z Overhorse, kosztował 56 zł. I ostatnia rzecz, taka, której jeszcze nigdy nie testowałam, jest to Pumex, ponoć fantastyczny do siwych koni, ponoć lepszy niż suche szampony. Zobaczymy, jak zadziała na naszej bohaterce. I zaczniemy od suchego szamponu. Mamy tutaj takie dwie plamy, potraktujemy ją jedną szamponem z Decathlonu, drugą, przepraszam, Clean White Shampoo z Overhorse. Zobaczymy, jak zadziała. A te plamy tutaj na brzuchu i na zadzie potraktujemy tym Pumexem. Zaczniemy od Easy Shine. Z Decathlonu, tak jak wcześniej mówiłam, 59 zł. Według instrukcji obsługi można nawet trzeć ręką, ale będę tarła szmatką. Co tutaj jeszcze piszę? Nie zawiera silikonu ani parabenów. Szybko schnie. Konsystencja jego to taka pianka. Wyciśniemy ją na szmatkę. Powiem Wam, że fantastycznie pachnie. Zobaczymy, jak działa. Jak na razie działa kiepsko, czyli tak jakbym po prostu zmoczyła szmatkę i przetarła nią tą plamę. Za chwilę się okaże, że całą butelkę trzeba dać, żeby w ogóle ją wyczyścić, chociaż trochę. No, szału nie robi. Myślę, że jakbym miała zwilżoną szmatkę wodą, to efekt bym miała podobny. Plama się bardziej roztarła niż starła. Wycieram jak mogę, ale efekt jest bardzo kiepski. Bardzo kiepski. Jakbym miała jechać na zawody na siwym koniu to i bym go czyściła w taki sposób, to nie wiem, czy by fajnie wyglądał. Kolejnym dzisiejszym naszym bohaterem będzie Clean White Shampoo z firmy Overhorse. Został mi polecony w sklepie jeździeckim. Pisze, usuwa plamy z sierści, uwalnia włos od osadów i zabrudzeń. Całą rękę mam z sierści. Co tu pisze? Kwas mlekowy, depantenol, instrukcja prawidłowego stosowania. Spryskać szamponem zabrudzoną sierść, pozostawić preparat przez około 1 minutę, następnie wytrzeć czystą szmatką lub gąbką. Ok. O, no to pryskamy. Powiem szczerze, ten śmierdzi. Jakimś takim jakby, może nie, że alkoholem, ale Wetrę, żeby nie było. I zostawiamy na jedną minutę, a w międzyczasie sprawdzimy sobie ostatni nasz gadżet. Jest to Pumex z firmy Horze. Kosztował 26 zł. Pani w sklepie mi go poleciła. Powiedziała, że działa znacznie lepiej niż suchy szampon. I zobaczymy, jak działa. Potrzymaj. No to jedziemy. Się człowiek namacha. No trochę schodzi. Nie mówię, że nie. No i co? Nie jest źle. Lepiej niż po tym pierwszym szamponie suchym. I wracamy do drugiego szamponu z firmy Overhorse. Minuta minęła i trzemy. No, ja ciebie, ty mnie. Efekt jest słaby, tak jak sami widzicie. Suche szampony bardziej rozmazały plamy niż je starły. W sumie najgorzej poradził sobie szampon z Decathlonu, ten w piance. Fakt, najfajniej pachnie, ale no nie działa wcale. Tak jak widzicie, szampon spowodował to, że plama się rozlała, jest większa, ale nie zeszła. Nic to nie pomogło, chociaż starałam się jak mogłam i dałam naprawdę dużo. Dolna plama trochę lepiej poradził sobie ten Overhorse, ale także koniec żółty, plama jest większa. No i najlepiej poradził sobie według mnie ten Pumex. Tak jak widzicie tutaj na brzuchu, ślad po plamach prawie nie ma. Myślę, że gdybym już miała coś kupić, to kupiłabym właśnie ten Pumex, a szkoda kasy na te suche szampony. Na dzisiaj to już koniec testów. Możecie napisać w komentarzach, co wy myślicie o suchych szamponach, czy macie doświadczenia, jeżeli chodzi o ten Pumex. Zapraszam do obejrzenia naszego portalu LuckyHorse.pl oraz do oglądania kolejnych odcinków.